Wow. <laughs> Lol. <laughs> Ty naprawdę wszystkiego się boisz. Czemu, Grzesiu?
Biedne krzesło, nie wiem. Zrzuć te beczki. Bo jak Hidden będzie tam na dole chodził, to go będzie widać.
Co?
Spotkałem się z takim Hiddenem, który nie umiał... No.
No to nie miał.
Który nie umiał wchodzić tu do góry i musiał sobie wezwać windę, nie? Po prostu...
Aha, to pewnie chyba ty byłeś.
Nie. Co?
Nic, nic. Nie trafiłem się. Przepraszam.
Jebane czopy. Ej. Jezus!
<laughs>
Coś spadło mi na głowę.
Wow. Wszystko spada.
Ej, ona mnie... O, nie, to zabije cię, to cię zabije.
Ale ja chciałem cię tam przygnieść. Szkoda, że mi się nie udało.
Do góry jedź. Windo, jedź. Patrz. O, o. No jedź do góry, windo.
Właśnie, winda jedzie do góry.
O.
Pewnie Hidden na nas, <laughs> To było się... Myślałem, że to Hidden był. Wow. <laughs> Lol. <laughs> Ty naprawdę wszystkiego się boisz. Czemu, Grzesiu?
Biedne krzesło, nie wiem. <clears throat> Nie rób, ej. Czy tu nie ma gdzieś Hiddena?
Oczywiście, że nie ma. On go zabił. I jak się włącza flare? Dobra, już wiem.
To się włącza?
Już nic.
On tu skakał.
Bo myślałem, że go widziałeś.
Fajny odgłos. Ej, tam chyba jeden jedzie windą.
Tak. Hidden level hard. Ja pierdolę.
Ciebie strzeliłem?
Nie.
Mi się wydawało, że ktoś był za tobą.
Ja też mi się tak wydawało.
To może dobrze nam się wydawało.
A może ta beczka tak... A może on jest... Ej, on może się czepić dachu. Kurwa, ej, nie pomyślałem o tym grając Hiddenem. Nie!
<laughs> Grzesiu, ty naprawdę się boisz.
Nie chciałem zjechać. I see you. Suka.
Ty. No to Grzesiu, zostaliśmy sami.
Ogień zaporowy. Nie mam amunicji. Dobra, nie strzelaj, kampimy się. Będziemy jak nuby. Chcesz się kampić?
Nie, idę do góry. Uważaj, ruszaj się, ruszaj się.
Nie, kurwa.
I patrz na te po dachach.
On może też być totalnie pod tobą. I tak murku się czepić.
Bo wiesz, patrz się też czasami na mnie. Mogę umrzeć.
I tym laserkiem spotuję. Ej, winda.
To było straszne.
Ja Nie chcę.
Nie mogę tutaj.
Odwrócił naszą uwagę.
Winda strachu. Wow, idzie do mnie. Jeb się! Uciekaj.
Nie mamy... Nie mam ammo!
Gdzie on jest? Ja nie wiem, kurwa, on ciągle...
Strzelaj!
Weź, bo mnie blokujesz ciągle. Uważaj też, może być za nami. Ponad nami.
8 sekund ma.
Ciągle się ruszaj. Spada beczka.
Beczkę zrzucił. Idzie.
Ja sobie skoczę.
GG.
Yeah! Było fajnie.
No. Ej, będę hiddenem.
Razem przeżyj. O! Cześć, Hiduś. Gdzie on jest?
<laughs> Będziesz hiddenem. <laughs>
Szatan!
Czemu niby miałeś być hiddenem, lol?
No bo miałem 80%, żeby na hidden.
I szybko mój koleś, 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 gdzie jest mój koleś? Czemu nie mojego kolesia zabierali już? Szybko zabieram mojego koleś.
Nie.
Sorry.
Boję się.
Czemu mnie do mnie chce strzelić, jak ja ciebie zawsze strzelam? Czemu nie chcesz mi oddać?
No. O, dzięki.
Lol.
<laughs> Lol.
<laughs> Lol. Daj mi ten. O, dzięki. Super cooperative. O kurwa.
<laughs> Może z tego pudełka skocz. Blisko.
Czemu ty do mnie nie chcesz strzelać? Jak ja do siebie zawsze strzelam.
No bo nie jestem taki chamski.
Ale ja lubię takie coś. A to nie jest chamsko. Bo ty się fajnie straszysz.
Patrz, jak ten się rozwalił. Dawid, patrz, patrz na ten filar przed tobą, nie?
No.
It's always funny killing the last two with a grenade.
Tu. I patrz.
A patrz teraz na twoją nogę.
Just kill them. Kill them already!
Koleś nie po...
On tu jest! On tu jest!
Dostałeś kilka strzałów ode mnie, ale to nic.
I spadłem wprost w niego.
Było niezłe. Chyba skacze do mnie.
How are you still alive?
My? O co mu chodzi? Czekaj, ja go wyciszę.
Yeah.
<laughs> Yeah.
Czy on do mnie mówił? Ej. Ej, czy mnie słychać na czacie?
Nie, nie słychać cię.
On tu jest, idę go zajebać.
Ej, ja mam takie dziwne przeładowanie. Że trzymam shotgun i nie ładuję. Wow, dostał. I co on taki odporny jest?
Ty do kogo ty strzelasz?
Do niego.
Aha.